Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy webinar o raku szyjki macicy. Czego jeszcze nie wiemy o raku szyjki macicy? Pytania, zagadki, odpowiedzi. Nazywam się Iwona Gabriel, jestem ginekologiem, onkologiem. Dlaczego taki temat w ogóle? Jest to jedna z chorób nowotworowych, której można uniknąć. A ciągle niestety te nowotwory występują. Ciągle dotyka dużej liczby kobiet. Co roku w Polsce diagnozowanych jest około dwa i pół tysiąca, nawet do trzech tysięcy kobiet z rozpoznaniem raka szyjki macicy. A wczesne wykrycie ratuje życie. Więc zatem nie możemy powiedzieć, że przestajemy o tym mówić, tylko powinniśmy mówić o tym stale i przypominać, żeby jak najwięcej osób, nie tylko kobiet, ale mężczyzn, bo to najczęściej są żony, matki, siostry, żeby oni również zachęcali kobiety do jak najczęstszej i dogłębnej diagnostyki w kierunku raka szyjki macicy. Dlaczego webinar mamy akurat dzisiaj? Bo Europejski Tydzień Profilaktyki Raka Szyjki Macicy zaczął się dziewiętnastego stycznia i potrwa przez tydzień. W wielu ośrodkach są wykonywane różne działania profilaktyczne, informacyjne odnośnie tego, jak możemy diagnozować wcześniej raka szyjki macicy. Co powoduje raka szyjki macicy? Długotrwała, przetrwała infekcja H P V typami wysokoonkogennymi. Jakie typy najczęściej są? szesnaście i osiemnaście. Ale mamy też inne, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy. Ogólnie można powiedzieć, że najczęściej diagnozujemy tak zwane podstawowe czternaście genotypów H P V. We wszystkich podstawowych zestawach badania w kierunku H P V wysokiego ryzyka takie czternaście genotypów jest diagnozowane. I jak taki wirus działa na komórki ludzkie? Jak Państwo widzą, dochodzi do infekcji na nabłonku szyjki macicy. Następnie wirus wnika do błony podstawnej i tam się lokalizuje. Po kilku tygodniach dochodzi do tak zwanej replikacji wirusa i ponownie ten wirus jest uwalniany. Co ważne, jak Państwo widzą, około dziewięćdziesiąt procent osób pozbędzie się tego wirusa, bo ich organizm odpowie i wytworzy przeciwciała, pozwalając na to, że ten wirus zostanie zwalczony. Natomiast niestety u niektórych osób będzie tak zwana infekcja przetrwała, ale to wszystko trwa bardzo długo, bo około dopiero po dziesięciu czy trzydziestu nawet latach wirus na tyle zintegruje się z D N A, że rozwinie się postać inwazyjna nowotworu. Zatem, jak Państwo widzą, mamy tutaj tygodnie, a tutaj lata, więc przez całą długość tej infekcji mamy czas na to, żeby tego wirusa zwalczyć. Robimy to różnymi drogami, między innymi do tego służy szczepienie. Natomiast e, trzeba pamiętać o tym, że oczywiście e, sam wirus jest zbudowany z tego e, wirusowego D N A oraz e, z białek. Tylko około zero przecinek osiem procent osób, u których doszło do infekcji H P V, rozwinie nowotwór. Zatem niewiele osób będzie miało ten nowotwór i u niewielu osób rozwinie się ta przetrwała infekcja, ale tych właśnie osób będziemy poszukiwać, ale to też jest dobra informacja, że mamy dużo czasu, żeby wykorzystać go i wprowadzić dobrą diagnostykę. Jak dochodzi do nabycia wirusa H P V? Oczywiście odbywa się to przez kontakt skóra do skóry w trakcie kontaktów intymnych. W tej chwili zmieniają się zachowania seksualne i oczywiście nie jest to tylko kontakt bezpośrednio przez pochwę, ale też innymi drogami. Stąd jest możliwość po nabyciu wirusa H P V rozwinąć też inne nowotwory, jak nowotwór odbytu czy nowotwór nosogardzieli.
Ale tak jak już mówiłam, ten etap, w którym działa wirus, jest bardzo długim etapem. I ten etap wykorzystujemy w ocenie cytologicznej, bo nawet jeśli doszło do zmiany w obrazie komórek poprzez działanie wirusa, to z prawidłowego takiego nabłonka szyjki macicy pojawiają się tak zwane zmiany o charakterze L S I L, czyli niskiego stopnia. Te zmiany najczęściej właśnie mówimy, że są powiązane bezpośrednio z infekcją H P V i jeśli u pacjentki najpierw znajdziemy na podstawie cytologii taki, takie rozpoznanie L S I L, to wtedy rekomendujemy jej wykonanie badania na H P V. Natomiast oczywiście teraz w tej chwili mamy zmiany w programie profilaktyki raka szyjki macicy, refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia i najpierw wykonujemy test na H R H P V, a dopiero potem, jeśli są zidentyfikowane jakieś genotypy wysokiego ryzyka, to wtedy jest wykonywana cytologia i często znajdujemy zmianę o charakterze L S I L. U tych pacjentek będziemy mówić, że jest duża szansa na to, że ta infekcja zniknie. To są te rok, dwa lata, w których może organizm zwalczyć tą infekcję. Zatem w programie będziemy ponownie pobierać cytologię po roku, żeby sprawdzić, czy tak rzeczywiście się stało. Ale jak już Państwo wiedzą, nie u wszystkich kobiet dojdzie do eradykacji wirusa i nasz organizm zwalczy tą chorobę, tą infekcję i rozwiną się zmiany o charakterze H S I L, czyli tak zwanego wysokiego stopnia. Najczęściej jest tak, że jeśli pacjentka ma już rozpoznanie H S I L, to jest kierowana do tak zwanego etapu diagnostyki pogłębionej, czyli która odbywa się przez wykonanie kolposkopii z pobraniem wycinków z szyjki macicy, a nierzadko również wyłyżeczkowania kanału szyjki macicy. W przypadku potwierdzenia zmian wysokiego stopnia już histopatologicznych następowo, czyli C I N dwa plus lub C I N trzy plus, będziemy pacjentkę kierować do konizacji diagnostyczno-terapeutycznej. Ale ostatecznie też z tego H S I L, jeśli zaniedbamy sobie to i nic z tym nie zrobimy, to rozwinie się rak szyjki macicy. Zatem po raz kolejny powtórzę, mamy czas, ta oś czasu jest bardzo długa, minimum dziesięć lat zostało udowodnione.
Nierzadko trafiają pacjentki, które nie chodzą często do ginekologa. I rozwiązaniem tego problemu jest wykonywanie właśnie testów na H R H P V, czyli znajdywanie czynnika ryzyka. Bo do tego zmierza to badanie, żeby z całej populacji kobiet wyselekcjonować te, u których jest prawdopodobieństwo rozwoju raka szyjki macicy. Czy proces przednowotworowy odbywa się szybko? Jak już powiedziałam, nie. Etap przednowotworowy zajmuje wiele lat. Jakie mamy typy raka szyjki macicy? To jest przede wszystkim rak płaskonabłonkowy i on stanowi około osiemdziesiąt procent pacjentek, u których zidentyfikujemy raka szyjki macicy. Możemy mieć też postać gruczołową i tak zwane rzadkie, agresywne typy nowotworu, czyli między innymi nowotwór neuroendokrynny czy mięsaki. Jak można wykryć raka szyjki macicy? To już mówiłam kilkakrotnie. Wykonujemy test na H P V, H R V, który jest czynnikiem ryzyka, ale możemy też wykonać cytologię szkiełkową, o której Państwo pewnie słyszeli lub mieli wykonywaną przez wiele lat, albo tak zwaną cytologię płynną L B C. Różni się to tym, że z szyjki macicy na odpowiednie podłoże wymazówką a taką cytologiczną jest pobierany ten materiał do badania. Możemy też wykryć raka szyjki macicy, wykonując zabiegi inwazyjne na szyjce macicy. To kolposkopia z wycinkami, o której Państwu już mówiłam, oraz wyłożyczkowanie kanału szyjki macicy. Nie każda kolposkopia z wycinkami wymaga tego, żeby było wyłożyczkowanie kanału szyjki macicy. Takim jednym z podstawowych wskazań jest stwierdzenie w cytologii tak zwanych komórek endocerwikalnych, czyli podejrzewamy, że coś nieprawidłowego dzieje się również w kanale szyjki macicy, a nie tylko na tarczy szyj-, szyjki macicy. Na jakie objawy zwracać uwagę? Przede wszystkim nieprawidłowe krwawienie z pochwy, krwawienie w czasie kontaktów seksualnych, ból podbrzusza czy nawracające upławy z pochwy. Szczególnie zwracam uwagę pań na ten ostatni element. Nierzadko jest tak, że u pacjentek, które prezentują nawracające upławy z pochwy co dwa trzy miesiące, w momencie jak wykonamy test na H P V, H R V, ten test jest dodatni.
Obecność wirusa zwiększa też szanse na to, że u pacjentki będą dochodzić do koinfekcji bakteryjnych. Zatem każdy z tego typu objawów powinno nas skłonić do tego, żeby pójść do ginekologa. W jaki sposób lekarze oceniają stopień zaawansowania nowotworu? Jest to przede wszystkim badanie fizykalne, które zawsze stanowi podstawę. Obrazowanie pod postacią rezonansu magnetycznego, tomografii komputerowej czy P E T oraz ocena w skali FIGO, czyli oceniamy stopień zaawansowania. I ten stopień zaawansowania decyduje o możliwościach leczenia. Leczenie we wczesnych stadiach i tak naprawdę chciałam tu podkreślić, że wykonywanie cytologii zmierza do tego, że nawet jeśli przegapimy ten etap przednowotworowy, to wychwytujemy nowotwór na wczesnym stadium nadal i wtedy jest możliwe leczenie operacyjne. Lub w przypadku młodych kobiet metody zachowania płodności w wyselekcjonowanych przypadkach. Nie zawsze, a praktycznie mamy nadzieję, że w przyszłości nigdy, rak szyjki będzie prowadził do zwiększonej umieralności. Obecnie można powiedzieć, że przeżywalność pięcioletnia u pacjentek z FIGO jeden A, czyli bardzo, bardzo wczesnym nowotworem, wykrytym dzięki profilaktyce drugorzędowej, którą jest cytologia, wynosi około dziewięćdziesiąt procent. Natomiast niestety nadal zgłaszają się do nas pacjentki z tak zwanymi postaciami zaawansowanymi, które wymagają radioterapii, chemioterapii, immunoterapii. I jak Państwo widzą, nie ma tutaj nic o operacji, bo ona w tym momencie jest niemożliwa. Alternatywą dla pacjentek, które przeszły leczenie radioterapią, chemioterapią i immunoterapią, jedną z opcji jest zastosowanie dodatkowych terapii w ramach badań klinicznych. Jakie mamy cele takiego leczenia w postaciach za-, zaawansowanych? Przede wszystkim kontrola objawów oraz wyleczenie. Często jest tak, że trafia do nas pacjentka, która krwawi obficie z dróg rodnych. Dla niej jedną z metod będzie zastosowanie um, takiego shortu, boostu radioterapii, e, które pozwoli zahamować te objawy e, kliniczne, które prowadzą ostatecznie do osłabienia pacjenta i mm, anemii.
Ale co jest też dla nas ważne? Ważne jest dla nas życie po leczeniu. Bo tak jak już Państwu powiedziałam na, na poprzednim slajdzie, w momencie wykrycia na wczesnym etapie możemy leczyć radykalnie i przeżycie przy FIGO jeden A jest około dziewięćdziesiąt procent. Natomiast wiadomo, że ta pacjentka już nigdy nie będzie normalną pacjentką ginekologiczną, tylko będzie wymagała nadzoru po leczeniu onkologicznym, który najczęściej trwa pięć lat i na początku kontrolujemy taką pacjentkę co trzy miesiące. Ponieważ często ten nowotwór do, dotyczy kobiet młodych, około dwudziestego piątego, trzydziestego, trzydziestego piątego roku życia, należy rozważyć też kwestię zdrowia seksualnego i emocjonalnego. Nie tylko po takim leczeniu w postaci zaawansowanej radiochemioterapii dochodzi do skrócenia pochwy i wtedy są trudności z odbywaniem kontaktów seksualnych, ale również po operacjach radykalnych tak może być. Dodatkowo u pacjentów, którzy wykazują objawy menopauzy po radykalnym leczeniu chirurgicznym, usunięciu macicy, a nierzadko też jajników, możemy zaproponować terapie hormonalne. Według wydanych rekomendacji przez to Brytyjskie Towarzystwo Ginekologii Onkologicznej takie zastosowanie hormonalnej terapii jest możliwe u pacjentek po usunięciu macicy i jajników. W przypadku takim stosujemy samą estrogenizację, natomiast u pacjentek młodych, które są po leczeniu radiochemioterapią, ze względu na wyższy stopień zaawansowania, możemy zastosować terapię łączoną estrogenowo-progesteronową. Zatem zachęcam te osoby, które są po leczeniu, zwłaszcza to leczenie już jest odległe, kilka lat temu, a takie objawy menopauzalne się pojawiają, można zwrócić się do swojego lekarza prowadzącego i rozważyć, na ile jest możliwość wprowadzenia takiej terapii. Oczywiście w przypadku menopauzy mamy możliwość też zastosowania terapii behawioralnej, która jest uzupełnieniem u tych pacjentek.
Co nas chroni przede wszystkim? Zakażenie onkogennym typem wirusa H P V może przejść po latach w raka, w raka szyjki macicy, tak jak Państwu omówiłam. Natomiast przy braku szczepienia ten nasz wirus bez problemu trafia do naszego nabłonka. Natomiast po szczepieniu mamy odpowiedź immunologiczną, która nie pozwala na to, żeby do zakażenia doszło. W tej chwili na rynku mamy dostępne zarówno szczepienia dwuwalentne, czterowalentne, jak i dziewięciowalentne. Obecnie szczepieniem objętym są dzieci od dziewiątego roku życia do, w tej chwili po zmianie w listopadzie, do osiemnastego roku życia. Trzeba pamiętać, że szczepienie przeciwko H P V chroni przed nowotworami H P V zależnymi. To jest nie tylko nowotwór szyjki macicy, ale też w przypadku kobiet nowotwór sromu, w przypadku chłopców jest to między innymi nowotwór odbytu. Największa efektywność jest przed pierwszym kontaktem seksualnym, natomiast nie jest to w tej chwili kryterium jedyne i możliwość zaszczepienia w późniejszym okresie życia jest po rozmowie z lekarzem. W tej chwili coraz częściej badania wskazują, że szczepienie przeciwko H P V obniża ryzyko wystąpienia zmian o charakterze przednowotworowym C I N dwa, C I N trzy u osób, które były później doszczepione, mając dwadzieścia pięć czy trzydzieści lat. I dziękuję bardzo Górnośląskiej Fundacji Onkologicznej za możliwość wypowiedzenia się o raku szyjki macicy. W tym tygodniu walki z rakiem szyjki macicy myślę, że wspólnie jesteśmy w stanie wiele zdziałać. Przede wszystkim warto jest poszukiwać miejsc, w których można wykonać test na H P V, a obecnie dzięki e-rejestracji, która jest prowadzona przez Narodowy Fundusz Zdrowia i Ministerstwo Zdrowia, jest możliwość umówienia się przez internet do miejsc, w których taki test można wykonać. Taki test wykonujemy raz na pięć lat, zatem panie, które go jeszcze nie miały, mają dużą szansę, żeby z niego skorzystać. Dziękuję Państwu bardzo. W razie pytań zachęcam do ich zadawania.